Lootpark.com to strona, na której można otwierać v-dolce, a do tego wchodząc z mojego reflinku z opisu filmu dostaniesz skrzynkę, w której do wygrania jest aż 1000 V-dolców. Skrzynkę można otwierać codziennie, a jeśli chcesz spróbować szczęścia i zdobyć dużo więcej V-dolców, to możesz wpłacić środki na stronę za pomocą PayPala, Blika, przelewów, SMS-ów, a nawet PaySafeCarda. Sprawdź już teraz! Jeśli w ciągu 10 sekund uda Ci się zostawić łapeczkę w górę, to obiecuję, że szybko uda Ci się odnaleźć wszystkie Fortbajty w naszym świecie Fortnite'a, które do tej pory się pojawiły. Hej, z tej strony Rost, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam lokalizację wszystkich Fortbajtów, które wyszły do tej pory, czyli mianowicie Fortbajty z pierwszego tygodnia, drugiego, trzeciego i czwartego tygodnia. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Jeśli tak, dajcie znać o tym w komentarzu i pamiętajcie, że na kanale trwają obecnie konkursy, a dokładniej mówiąc, na Instagramie rozdaję na 1000 obserwujących 1000 V-dolców, także zapraszam serdecznie, druga linijka w opisie. Do tego dla Was, moich widzów na YouTubie, rozdaję 18 tysięcy V-dolców z okazji startu 9 sezonu, także zachęcam Was do wzięcia udziału. Jedyne co musicie zrobić, to być moim widzem i to wszystko, co od Was wymagam. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie mnie wspierać w sklepie, no chyba że już kogoś innego wspieracie, no to Was do tego nie zmuszam. I ogólnie, jeżeli do końca tego miesiąca, czyli do końca czerwca uda Wam się wbić 30 tysięcy na tym kanale, to postaram się zorganizować Wam konkurs na jakiś sprzęt gamingowy, także serdecznie Was do tego zachęcam. I teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania lokalizacji wszystkich Fortbajtów, które do tej pory pojawiły się w naszym świecie Fortnite'a. Jak pewnie dobrze wiecie, Fortbajty pokazują się codziennie o godzinie 15, no i ogólnie z tego filmiki codziennie u jakichś youtuberów wlatują, ale oglądanie tak jednego, drugiego, trzeciego, czwartego filmiku i tak dalej jest trochę męczące, więc postanowiłem nagrać taki jeden filmik, więc jeżeli ktoś jeszcze nie robił Fortbajtów lub ma ich mało, to może tym jednym filmem załatwić je wszystkie. Oczywiście będzie to tak zmontowane, żeby jak najszybciej te wszystkie Fortbajty pokazać i oczywiście będę mówił, co i jak trzeba zrobić, aby danego Fortbajta podnieść, ponieważ niektóre mają jakieś dodatkowe zasady, typu na przykład, że trzeba założyć jakiś plecak, czy zrobić jakąś określoną rzecz, czy grać określonym skinem. Oczywiście wszystko to będzie wyjaśnione, także teraz już serio nie przedłużam i lecimy do naszego pierwszego Fortbajta pod numerem 6. Fortbite pod numerem 6 znajduje się w lodziarni koło pustynnego biomu i dokładnie w tym oto miejscu musicie go podnieść. Oczywiście do tego musicie użyć emotki ojeju o rany. Kiedy użyjecie tej emotki, natychmiast możecie podnieść wspomnianego Fortbajta. Następnie Fortbite pod numerem 7 znajduje się w kamiennej parasolce. Aby go podnieść, wystarczy użyć emotki z takim właśnie różowym miśkiem. Kiedy to zrobicie, naszego Fortbite'a można bez problemu podnieść.
Dalej, Fortbite pod numerem 8 znajduje się na rozdrożach rupieci. Do jego podniesienia nie potrzebujecie zupełnie nic, po prostu podchodzicie i go podnosicie. Fortbite pod numerem 13 znajduje się za domkiem, który jest niedaleko Meksyku, a dokładniej w tej oto toalecie. Wystarczy ją zniszczyć, a następnie podnieść naszego wspomnianego Fortbite'a. Fortbite pod numerem 17 znajduje się za wulkanem, a mianowicie w takiej wielkiej drewnianej rybie, a dokładniej mówiąc to w jej ogonie. Wystarczy, że edytujecie ten ogon lub go po prostu zniszczycie, następnie podniesiecie Fortbite'a pod numerem 17, do jego podniesienia nie potrzebujecie nic. Kolejno Fortbite pod numerem 22 znajduje się na Neo Tilted pod wiaduktem. Aby go podnieść, musicie użyć graffiti Roxy. Kiedy użyjecie tego graffiti niedaleko tego Fortbite'a, będzie go można oczywiście podnieść bez żadnego innego problemu. W tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że wszystkie te przedmioty, które trzeba używać przy Fortbite'ach, czyli jakieś graffiti, emotki i tak dalej, znajdują się w naszym karnecie bojowym z tego właśnie sezonu, więc nie musicie się martwić, że danej emotki czy też sprayu nie posiadacie, ponieważ jeżeli nawet karnetu jeszcze nie odblokowaliście do tego poziomu, co wymaga Fortbite, to z czasem to zrobicie i będziecie mogli podnieść Fortbite'a. A teraz przechodzimy do Fortbite'a numer 24, który znajduje się na farmie, a dokładniej w tym oto budynku, numerek 24, bez problemu można go podnosić, nie potrzeba do niego żadnej emotki ani żadnego skina szczególnego. Także przechodzimy dalej. Fortbite pod numerem 31 znajduje się koło wypasionej wyrwy, a dokładniej mówiąc w tym oto składzie. Fortbite pod numerem 32 znajduje się w punkcie wysuniętym najbardziej na północ, a dokładniej pomiędzy tą skałą. Aby go podnieść, musicie mieć założony plecak Kyo, który jest oczywiście w karnecie bojowym, bodajże na 32 stopniu, coś takiego. I żeby go właśnie podnieść, musicie z tym plecakiem podejść do niego i normalnie podnosicie. Fortbite pod numerem 36 wymaga od nas założenia skina kurczaka i udanie się na tą oto wyspę, gdzie owego Fortbite'a pod numerem 36 możecie sobie spokojnie podnieść. Tylko pamiętajcie, aby założyć tego skina kurczaka. Fortbite hashtag 41 znajdziecie na Neo Tilted, dokładnie w tym oto budynku. Zobaczcie sobie na mapę w prawym górnym rogu, a mianowicie, żeby podnieść tego Fortbite'a, musicie dodatkowo użyć emotki naszego pana Pomidorka. Kiedy użyjecie już tej emotikonki, no to możecie podnieść tego Fortbite'a, który znajduje się w restauracji na wykrzywionych wieżach. Kolejny Fortbite'cik pod numerem 42 znajdziecie na Meksyku w domku z mnóstwem krzeseł, na pewno go kojarzycie. No i tam Fortbite'cik można podnieść bez żadnego skina, czy też używania emotki. Także serdecznie do niego zapraszam, a my lecimy dalej. Fortbite'a pod numerem 47 możemy znaleźć, udając się pomiędzy Wana, piracki obóz, a rozbity autobus bojowy. Jest to dokładniej w tej oto dżungli, jak widzicie teraz na mapie. I aby go Po prostu klikacie, nic nie trzeba używać żadnych emotek, ani zakładać żadnego specjalnego skinu, jest do podniesienia tak zwyczajnie, normalnie. A koło widmowych wzgórz znajdziecie Fortbyte'a pod numerem #50. Oczywiście, aby go podnieść, nie musicie robić absolutnie nic, ale dostępny jest tylko w nocy, także pamiętajcie, aby spojrzeć na niebo, jeżeli świeci się księżyc, no to możecie go podnieść, ale jeżeli jest tam słońce, no to niestety musicie czekać, aż się ściemni i wyjdzie księżyc, ponieważ inaczej jak w nocy go nie podniesiecie. Fortbyte pod numerem 55 znajduje się niedaleko poprzedniego Fortbyte'a, również na widmowych wzgórzach. Aby go podnieść, nie musicie robić absolutnie nic, także łatwy do zgarnięcia Fortbytecik. Kolejny Fortbyte pod numerem #64 znajduje się na szczycie sztuczek, tam gdzie mamy jeden z najwyższych w naszej grze i aby go podnieść, musicie założyć sobie skina naszej Roxy, a następnie go podnosimy. Oczywiście pamiętajcie, że skin Roxy musi być założony, bo inaczej go nie podniesiecie. Słone strzechy również skrywają Fortbyte'a, który znajduje się w tym oto czerwonym samochodzie. Aby go podnieść, nie musicie robić absolutnie nic, także jak zwykle łatwy Fortbyte do zgarnięcia i ogólnie tych Fortbyte'ów, które można odnosić tak o, jest całkiem sporo. Także w sumie całkiem fajnie, ale niedługo przejdziemy do tych, które wymagają od nas trudniejszych rzeczy. Dom Johna Wicka również skrywa jednego Fortbyte'a, a mianowicie Fortbyte'a pod numerem 74. Znajduje się w tym oto miejscu. Normalnie tutaj stoi szafka, więc trzeba ją sobie rozwalić i możecie wtedy tego Fortbyte'a podnieść. Oczywiście ten domek znajduje się na biomie pustynnym, raczej bez problemu powinniście go odnaleźć. W Budce Taco mamy Fortbyte'a pod numerem 77. Aby go podnieść, no nie robicie absolutnie nic. Znajduje się on koło toru wyścigowego, więc raczej bez problemu sobie go znajdziecie. Na Megamarkecie w pokoju z grami znajdziecie Fortbyte'a pod numerem 79, który znajduje się za tą oto ladą. Normalnie można go podnieść bez używania żadnych emotek. A jeżeli chcecie podnieść Fortbyte'a pod numerem 81, musicie udać się na szczyt tej oto góry. Fortbyte znajduje się w szkielecie tego stworzenia. Aby go podnieść, musi być na mapie słońce, czyli musi być dzień. W nocy niestety go nie podniesiecie, także patrzcie na górę mapy, czy jest tam słoneczko. Jeżeli się świeci, to bez problemu tego Fortbyte'a będziecie mogli sobie podnieść. Podniesienie Fortbyte'a pod numerem 82 jest najbardziej wymagające, ponieważ znajduje się oto w tym miejscu koło podium i aby go podnieść, jak widzicie, na tych platformach muszą ustawić się wasi koledzy i wtedy tego Fortbyte'a można podnieść, dlatego sami tego na pewno nie zrobicie na żadnej solówce, musicie zagrać sobie składzika, najlepiej grać sobie na naparzance, bo tam ogólnie jest najłatwiej zbierać te wszystkie Fortbyte'y, więc jeżeli jeszcze nie zbieraliście żadnego Fortbyte'a, to zapraszam was na naparzankę. Uwierzcie, tam najłatwiej się zbiera te Fortbyte'y. Przy wulkanie, a mianowicie na tej oto skale, znajdziecie Fortbyte'a pod numerem 92. Aby go podnieść, należy użyć graffiti z tymi właśnie zakochanymi kamieniami. Kiedy już to użyjecie, tego graffiti, to tego Fortbyte'a bez problemu można podnieść. A więc w tym materiale to było na tyle. Jeśli wam pomogłem, dajcie znać w komentarzu na dole i pamiętajcie, że kiedy wyjdzie wszystkie 100 Fortbyte'ów, to nagram wam materiał, w którym pokażę lokalizację wszystkich, czyli całej setki. Na razie postanowiłem nagrać tych, które do tej pory wyszły, Ponieważ jeżeli ktoś dopiero kupił karnet bojowy lub po prostu nie zbierał Fortbyte'ów, no to będzie mógł obejrzeć sobie właśnie ten materiał i jednym filmem załatwić wszystkie Fortbajty, które wyszły do tej pory. Oczywiście ten filmik nagrywany jest w sobotę, a kiedy go opublikuję jeszcze nie wiem, także do tego czasu pewnie wyjdzie jeszcze może 2-3 Fortbajty, zależy kiedy to opublikuję. I jeżeli tak by było, no to oczywiście te Fortbajty u mnie się ukażą jako osobne materiały. No i za kilka tygodni znowu się pojawi taki materiał z lokalizacją wszystkich Fortbajtów, które wyszły do tej pory, a pod koniec właśnie 10 tygodnia, może na początku 10 tygodnia wleci filmik, gdzie jest lokalizacja wszystkich 100. Ten materiał będzie pewnie długi, więc szykujcie się, że będzie co oglądać. A więc w tym filmie to było na tyle. Mówił do was oczywiście Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. I pamiętajcie, że jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco ze wszystkimi Fortbytami, które ukazują się w świecie Fortbyte'a. A mówił do was oczywiście Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!